Nie, no pora coś tutaj nagrać, oczywiście z W12. Tutaj wychodzę. No, moi drodzy, bardzo mi przykro, ale nikt niestety na konkurs, na pytanie nie odpowiedział poprawnie. Dlatego nie ma też nowych członków gildii, albo po prostu nie umie oglądać odcinka do końca. No ale to jego problem, były 3 wolne miejsca w gildii, 2. No ale nikt nie skorzystał, także co ja mogę poradzić? No nie chcecie? A, czemu nie ma ataku? Bardzo mądre pytanie, bo atak ma być już, już biorę atak oczywiście. Dobrze, że mi przypomniałeś, bo prawie się zamyśliłem. Póki co to na razie widzę, że to drogie dosyć te ataki są. Tak swoją drogą. Ile my tu mamy? Trochę mało golda jest. Ja już wpłacę tutaj też coś od siebie. Ile tu mogę? 76 na przykład. O, myślę, że to będzie w porządku. Grzyba mogę wpłacić? Nie, nie mogę. A, bo można przecież wpłacać chyba tylko te, co się kupi, albo te... Od ABW też chyba można wpłacać grzyby. Tak mi się wydaje. Zobaczę, co jest w gabinecie magii. O, już mamy itemy ze slotami, no proszę, bardzo fajnie. A no tak, bo przecież... A, no tak. Lecimy. <laughs> Hahaha. Déjà vu normalnie, wszystko od nowa będzie. No nie ma za bardzo golda na atak, ale to jeszcze kwestia czasu, także to spokojnie. Ja oczywiście ogarniam już tutaj itemki, które będą o wiele, wiele lepsze na pewno. No może nie aż tak. O, te buty są okej, ale mogłyby być lepsze. Kurczę, serio nie ma nic dobrego. Fajnie, że wszystko ze slotami, to mi się podoba, aczkolwiek no nie są to dobre itemy, nie oszukujmy się. Można je o! 32 golda pan Franco wpłacił. Zaraz zobaczę, czy mogę coś z tego zaatakować. Już zerkam, tylko te itemy bym sobie jeszcze przejrzał szybko. Papa mordy. Siema. Z tym, że... Nie wiem, czy... Kurczę. Co, on wyszedł z gildii? Lel. Dziwne. No to mamy 3 miejsca, dobrze mówiłem. No to w takim razie konkurs jeszcze będzie też. No kurczę, tutaj z logiem. Właśnie, tutaj na dołączenie do gildii. Może powiem od razu, bo widzę, że ludzie nie umieją oglądać od razu. Znaczy, o, nie, nie umieją oglądać do końca.
Kurczę. Myślę, co by tu zrobić, no. A propos jakiegoś konkursu. A, no i tego logo, bo kurczę, bo jeśli jesteście i widzicie, że ja też jestem, to wtedy róbcie logo, bo jakby jak nie ma i wy to zrobicie, to ta wiadomość i tak się usuwa. Jak widzicie, ja tutaj nie mogę, jak możecie zauważyć, nie mogę przewinąć sobie wyżej waszych wiadomości. No także szkoda. No trudno. Dlatego jak będziecie, już mam parę tutaj, mam 4 propozycje. Dlatego czekam na kolejne. Jeśli oglądacie odcinek, to po prostu napiszcie, nie musicie już na poczcie pisać, po prostu napiszcie Kajubi daje propozycję tutaj na czacie. Ja będę teraz przez najbliższe 2-3 godziny na Shakesie pewnie. Zostawię sobie w przeglądarce. No i co? Rozglądałem się z... Aha, konkurs jeszcze miałem zrobić. No dobra. To w takim razie jakieś dołączenia do gildii by tu się przydały. Co by tu zrobić? No nie wiem. Wszyscy tutaj chętni. No a może zrobię losowanie po prostu, bo w sumie to... W sumie to nie mam dla was pomysłu na jakieś takie pytania. Bo odpowiedzi w sumie byłoby bardzo dużo i spam by się pojawił i tak dalej, i tak dalej. Jakieś losowanie zaraz zrobię, żeby było wszystko jasne. Ach, jakby to... Ale i tak, kurczę, to jest strasznie drogie, bo to wszystko kosztuje... To wszystko kosztuje grzybki, no. I to dużo grzybków. Barbarzyństwo. No jeszcze z 2 grzybki mogę poświęcić, zobaczę, czy coś wypadnie. O, zręczność 27, to jest chyba lepsze. To jest chyba lepsze, dlatego to zamienię. No niestety, ten artefakt już trochę odstaje, dlatego go sprzedam. O, fajnie. Już go mam w sumie długo, także tam nie będzie to jakiś ból wielki. Dam sobie trochę tutaj, trochę tutaj. No dobra. A może zanim ten, to zawalczę jeszcze w sali chwały, bo to też trzeba jakby robić. No może z nim sobie, chociaż nie, on ma dużo kryta. Ten kryt może jak siądzie, to może boleć. O, on jest w miarę taki względny. No, fajnie, rozwalony. Trochę i 8 aż, oho, ho. Kto to widział? 8 itemów aż naraz dostać. Dobra. Dobra. Najpierw robię, albo może po prostu zalosuję. O, nie usunąłem tej wiadomości. A, no tak, miałem ją usunąć pomiędzy... A, no to nic nie widziałeś. Nic nie było, nic nie było. No nic, szkoda, że pan tutaj Franco od nas odszedł. Przydałoby się trochę złota. Jak macie golda, to możecie trochę wpłacić. Wpłaćcie na atak trochę. O, jak trochę macie, to możecie golda tutaj sypnąć. To ja zaraz zaatakuję jakąś gildię. Tutaj już... No bo niedużo brakuje. Te ataki są, no te 1500 golda to drogie, ale to trochę tańsze będę atakował. Dobra.
Nie wiem, zamykam oczy i robię losowanie. Pr, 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 tu, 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 tu. A, i wiadomość musi się zgadzać ortograficznie, to zaznaczam. Zakręcimy ósemki tutaj, a nie, ósemki tutaj takie poziome. I tu, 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 tu. Nie wiem, klikam losowo. Ciach. Aj, wstajnie. Dobra, może zrobię teraz tak trochę pionowo, żeby tutaj kursora nie gubić. Ciach. Dodaj do gildii, proszę. No, wiadomość niby jest poprawna, ale nie jest, bo nie ma polskiego znaku. Chociaż w sumie ja też nie mogę. Ale gildii się pisze przez 2 i chyba. Będę się czepiał bardzo, a zaraz zobaczymy. Gildia odmiana. Zaraz tutaj skonfrontujemy to z Googlem. No. Dodaj do... Jak te pytania są? Kto, co, kogo, czego, dodaj do czego, do gildii. Czyli pan zjadł literkę I. Bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro, ale jestem sukinsynem, będę się czepiał. Ale w sumie, jak widzicie tutaj, wymagam, bo dużo jest propozycji. I ciach. Nati. Dodasz do gildii. No, ten sam błąd. Jestem aktywna codziennie. Pytałam się ciebie, ale nie dodałeś. Pozdrów na odcinku, dzięki. No prawie, prawie. Jakby tutaj to i przedłużyć, no niestety... No wiadomość jest bardzo praktycznie poprawna. Aczkolwiek, no przykro mi, że muszę to zrobić, ale niestety nie mogę tego zrobić. O, Dorian spłacił 200, zaraz atak wybierzemy. No, przepraszam panią Nati, ale niestety jak kolegę tam źle potraktowałem, no to niestety będę się czepiał. Tyle wystarczy. THX. O, napiszemy THX i zaraz jakiś atak się tutaj rozpocznie. A, może na Gryffindor. A nie, trochę za drogę. O, tu jacyś słabiacy. No w sumie. Ciach, atakujemy. Dobra, jest atak na ZSCKU. Zobaczymy co tam... Co tam za armia jest. No, taka średnia. Średnia, średnia. A odcinek dzisiaj będzie. Właśnie nagrywam. Będzie odcinek oczywiście. Może nawet nie tak za długo. Dobra, ciach, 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 ciach. Odpisz. A, tutaj widzę spam, to na spam nie odpisuję. Oceń mnie, mam w zanadrzu jeszcze jeden itemek. No nie, tak jak już mówiłem, oceniam od... Ocenię Q. Ich Kajubi zu Gilde ich 1. Tag spielen werde und an die Gilde bezahlen. Znam trochę niemieckiego. <laughs> No to dobrze, będziesz się mógł dogadać w piekle, no. Aha. Toaleta jest od setnego. No, tak myślałem, że gdzieś około 80, setnego.
Jakby to przedłużyć odcinek 8. Cześć Kajubi, pozdrowisz całą gildię. No już któryś raz ją pozdrawiam, bo to jest moja tutaj sojusznicza gildia, Akademia Demonów Kajubiego. Co tam za ten? A o której wstawisz? No, wstawię około... Nie wiem. Zobaczę, ile będzie trwał. Bo to w zależności od tego, ile trwa, to on się później dłużej przesyła i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze będzie żarcik, ale to pod koniec, więc szybko wbijasz levele, ale ahoj, Allah Akbar. It's a killer, it's English killer, it's a kill Janusz. What? Ne? Nie, nie wiem. Nie, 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 nie wiem, nie komentuję chyba tego. Nie wiem, może ktoś się zrozumiał, ja nie. Reszta poniżej żarcik. Babcia poszła do kościoła, widziała terrorystę, więc co zrobiła? No nie wiem. Nie wiem, co mogła zrobić. Przesiadła się. Walnęła go torebką. No... No ale... Ale dlaczego? Nie wiem. Nie wiem. Ale mam nadzieję, że ktoś się uśmiał, także tyle. Znalazłoby się jedno wolne miejsce. No, tu chyba nie powinno być spacji. O nie. On ma tutaj, on ma u mnie ten, kosę ma u mnie. Wyślij tych, którzy... O Jezus. Wyślij do mnie. Dobra, już podpisałem tyle razy o tej twojej gildii. Elo mordo, ja pomykam z gildii, chciałbym zmienić ekwipunek, tutaj kryształy mi wypadają po 30 tylko, bo mamy mało rycerzy i strasznie mnie to boli. A no widzisz, no. Jeśli będzie kiedyś możliwość dołączyć, bardzo chętnie. Sorry, że tak dezerteruję, nie wziąłem pod uwagę kryształów. Powodzenia. No tak, no wiadomo, że jak wszyscy dopiero wbijają 25 level, to jeszcze nikt nie ma rycerzy. Ale jak już tutaj wszyscy powbijają 25 level, to mam nadzieję, że rycerzy będziecie rozwijać bardzo tutaj aktywnie, żeby wszyscy mieli lepsze EQ, no. Ale to spokojnie. No nic, w razie czego to będę pisał. Chciałbym dojść do gildii. No wiadomość jest poprawna. Jestem twoim fanem, gwarantuję rozwój, wpłaty, aktywność oraz chacie gildii, na chacie. Prosiłbym o pozytywne rozpatrzenie prośby. No nie, no wiadomość jest poprawna, także zapraszam. Zapraszam, zapraszam. Napiszę, że zapraszam. Dobra. Okej. Zapka dostał.
JJ Arek 1436. Elo, mogę do gildii, jestem codziennie obecny. Aha, zarobione odcinki, życzę ci sukcesu na yty. No dzięki, mordka. No, do gildii, no prawie, prawie, tutaj trochę ta wiadomość mogłaby być poprawniejsza. Chyba że jest poprawna. No nie. Tego i brakuje. Widzicie, ja was... Mój kanał nie polega tylko na odcinkach z Shakes and Fidget, ale jest także edukacyjny. Tutaj wszyscy się uczą i widzą, że zastosowanie jakieś, przełożenie na gry to ma. Na grę to ma, w sensie łatwiej się z kimś dogadać. No ja nie mądruję się, bo ja polskich znaków akurat nie mogę wpisywać, ale no jakby to... Brałem pod uwagę błędy nie tylko takie wynikające z braku polskich znaków, tylko... W ostatnim odcinku widziałem na pulpicie tak zwany Counter-Strike globalne ocieplenie. Ocieplenie? <laughs> Nie ocieplenie. <laughs> No jest sobie. Tutaj ten, globalne ocieplenie. Gdzie on jest? O, jest tutaj globalne ocieplenie. <laughs> Grasz w CSK? Jak tak, powiedz jaka ranga na odcinku. Ja gram tak od czasu do czasu, ale mam chyba, no tą najniższą mam, czy tam jest, tam idzie odwrotnie chyba niż w LoLu, bo tam jest Silver 5, to jest wyżej niż Silver 1, czyli chyba mam Silver 1. Także słabo. Ale no mówię, jak mówię, nie grałem, gram tak raz na miesiąc, tak, ja gram tak tylko sobie, żeby postrzelać, nie żeby tam coś, czasu nie mam po prostu. Ale niewykluczone, że kiedyś będę grał. Także życzę powodzenia w dalszej rozgrywce. Pozdrawiam też pana Woltka, Voldemortka. No i przechodzimy dalej. Rogal 48 free to play. Zobacz moje logo gildii. Proszę odpisz. Atakuję cię, żeby dać ci itemki do klasera. Ja nie dostaję itemków, jak ty mnie atakujesz. To ja muszę ciebie zaatakować chyba. Tak na 90%. No, nie wziąłem w ogóle misji Karwa Kawka, ale jestem idiotą. Dobra, niech będzie taka. Ka ta ta ta. A ty jesteś w gildii, że w ogóle logo tutaj... Konkurs Kajubi. Nie, to było... Konkurs był dla widzów od gildii. Znaczy z gildii. Konkurs nie był dla... żeby do zakładania gildii. To był konkurs dla widzów w mojej gildii. Także ale no nikt nie mówi, że nie będziesz członkiem w gildii, także to spokojnie. No z tą gildią to trochę przesada. Część Kajubi, jak tam dobrze jeszcze klaserka nie mam. A dziś kupię, pozdrawiam z gildii Akadema Demonów Kajubiego, pozdro. No pozdrawiam, klaser trzeba uzupełniać, tak jak mówiłem. No i oczywiście życzę też w tym powodzenia. Lifer, cześć. Dziś zacząłem grać na S1, mam 250 level. Wiem, jak szybko wbijać level, będę wpłacał złoto, może okazjonalnie grzyby, choć staram się tu grać w F2P.
Klaser uzupełnię praktycznie na fulla, tyle ile się da, a w weekendy robię 3 paski awki. Czekam na odpowiedź, pozdrawiam. No wiadomość wydaje się być poprawna. Ale jeszcze chwilkę poczekamy. No dobra, niech będzie. No jest poprawna wiadomość. Tutaj nie ma przecinka, ale tu jest na przykład przecinek. No tu jest niepotrzebnie chyba, bo... No te przecinki tutaj są tak, no ale to tam. Tu powinno być niby E, ale to mały problem. No... Dobrze, jakby tu było o, to bym cię nie przyjął, ale wygląda to w porządku. No dobra, niech będzie. Także zapraszam. Jeszcze jedno miejsce. O nie. Elo, oceń postać. Pozdrowienia dla ciebie, jaka ranga w CS. No już mówiłem, co robi blondynka na dachu. O, to jest jeden z kawałów, które lubię. Puszcza się z wiatrem. Nie! Nie puszcza się z wiatrem, tylko drze papę na dachu, no. Taki jest oryginał. A nie, to, no ja już chciałem tutaj. To wiecie, co robi blondynka na dachu? Drze papę. <laughs> Nie, nie puszcza się z wiatrem. A coś miałem chyba zrobić jeszcze. Ale domek śmieszny. I co ja z tym gówienkiem mogę zrobić teraz? Nic nie mogę z tym zrobić. Teraz muszę zbierać na to. 20 golda, ale bieda. No ale to przyjdzie z czasem. Daję herb na konkurs. Aha, tutaj pisaliśmy o herbie. Odcinek będzie niedługo. Pozdrawiam ciebie i gildię JD. No ja też pozdrawiam gildię JD. Nie wiem za bardzo, dlaczego ją pozdrawiasz, bo w niej nie uczestniczysz nawet, ale pozdrowienia może dostać, tak? No i jeszcze coś mówiłem. Aha. A tak jest, dobra, tutaj zapki poszły, dobra. A i ten konkurs na herb. No to po prostu nawet nie musicie pisać, po prostu napiszcie daję konkurs na herb i pod tym postem dajcie po prostu propozycję. No ja jakby je zapisuję do, no nie wiem, jeszcze trochę mam 4 dopiero, jest was trochę więcej, bo 21, także jeszcze dam wszystkim szansę. Zennik z Odziom, dodasz do gildii. Oglądałem twój nowy film na YouTube. No prawie, jakby to, no może się za bardzo czepiałem na początku, teraz mi głupio trochę, bo w sumie tam kolega nie miał paru przecinków, a go zaprosiłem, a tutaj no. No nie, ale jak już ten, to muszę być konsekwentny, bo będę tutaj... No ale sami przyznacie, że tamte wiadomości były ładne, no. Ale cieszę się, że oglądałeś mój odcinek, ja tutaj też życzę powodzenia w dalszej grze oczywiście. I pozdrawiam. The White, no nie, zamęczy mnie. Pozdrawiałem już. Tak szybko pozdrawiam. Sevinate. Dojdę, ale jak pożeruję trochę na rozwoju tej gildii, co tu jestem.
A, to może do nas też chcesz dojść i pożerować na rozwoju, co? O ty. No to po co pytasz się, czy możesz do gildii, jak nie chcesz do gildii? Dobra. No to szybka decyzja. Bo jest wielu chętnych, no. No patrzcie, jacy to wszyscy tak chcą do gildii tutaj, ale jednak nie chcą, no. Karwa kawka, to są po prostu mistrzowie. Ktoś wszystkich u nas wywalił. Będę się starać do twojej gildii dojść. No, widzicie. To są właśnie uroki dawania oficera, no. Jeśli oczywiście mówi prawdę. Zaraz zobaczymy. No, ma 5 członków. A patrzcie, ta gildia była na 5. miejscu? Ona była przypadkiem? Czy mi się zdaje coś? Ona była na 9. miejscu przecież. W jednym z odcinków to na pewno sprawdzałem. I ta gildia na pewno była na 9. miejscu. A jest na 4000. Wow, nieźle. Ale zobaczcie, kurczę, jak to można stoczyć gildię. To jest doskonały przykład tego, o czym mówiłem. Dlaczego boję się dawać wam oficerów? No właśnie, zobaczcie, co się stało. Była gildia, która była na 9. miejscu na serwerze. No to można powiedzieć zajebista gildia. No i co się stało? No. Ktoś dał nieumyślnie oficera. Oficer wszystkich wyrzucił. Wyszedł z gildii. No i do widzenia. No i co? No krótka piłka. Rozwalił gildię. Tak się właśnie... Ja miałem taki sam przypadek, dlatego no... Możecie się domyślać, dlaczego boję się tak bardzo dać oficera. No, mogę pana Astka zaprosić. Tu jest wiadomo, będę się starać do twojej dojść gildii. O, nawet tutaj... No, polskich znaków się nie czepiam, bo ja też nie mogę, ale jest gildii tutaj. No, w ramach pocieszenia mogę pana zaprosić, no. Także to nie... Nie ma tutaj problemu. A, ta wiadomość. Chyba że mnie zwyzywałeś, tutaj to cię już zaraz to anuluję, ale to może odpuściłeś. Siemanko, jak wiesz, prowadzę w twoich wiadomościach serię przedłużania odcinka. No, zdążyłem się zorientować, ale zaraz będziesz prowadził serię jednego z uczestnika gildii, ale to jeszcze nie wiadomo, bo może ci się nie chce na przykład dołączyć do o Boże. Dobra. To zostawiam na koniec. Nie chce mi się tych pierwiastków liczyć. W ostatnim odcinku wygrałeś zakład, ale nie przeczytałeś wiadomości do końca. No to teraz przeczytam. Smutno mi się zrobiło, a jeszcze bardziej jak mnie wyzywałeś od chuj. Nie chuj, tylko chujów. Jeśli już. No to kolejne wyzwanko, na razie mamy 2-0. Zaatakuj mnie na odcinku, dam ci lajka. Kurde, muszę przerwać karczmę. Dobra, niech będzie. Ej, chwila, on ma 41 level. Ja stracę golda, jak go zaatakuję. No dobra. Niech będzie. No nie wiem. No dobra. O.
Ale zraniłem go chociaż trochę, no. Ale no trudno. Dobra, co on tam chce dalej, bo mnie męczy, no. A jak nie, to łapka w dół. Ha, no już zaatakowałem. Jeszcze opowiem historię, która dzisiaj mi się przydarzyła w szkole. No to dobra, to słuchajcie wszyscy, co się przydarzyło mu w szkole. Wy też się możecie pochwalić, co się wam przydarzyło w szkole. Pewnie facetka przynudzała. Siedzę sobie z kolegą na chemii. Przed nami dwie koleżanki, takie 9 na 10. Czyli chyba takie w miarę dobre. Bo 10 na 10 to mają gwiazdy porno, a 9 to takie w miarę. To się z nim założyłem, kto pierwszy rozepnie stan... O, znaczy... No właśnie, no i tak to właśnie jest, no. No i co ja mam zrobić? No nie wiem. Jeszcze mi wprowadzą ograniczenia i tylko pełnoletni będą mogli wejść, no. Witam. Nareszcie ataken. Dobra pora jest na atak. Musiałem przemyśleć, co chcę napisać, także nie czepiać się. Zobaczę szybko, ile jest tutaj... A, 8 minut. No to akurat zdążę do końca. Dobra. Nie wiem, czy chcecie wiedzieć, bo to jest, to już się może... To jest takie, ten Aztek to jest jakiś erosoman i ten. Ja nie wiem, czy ja to mogę przeczytać, bo to jest takie pornograficzne trochę chyba. No dobra, to wiem, że wszyscy na to czekacie. A, kto pierwszy rozepnie stanik przez bluzkę jedną ręką? Ale co, sobie, czy co? Czyli... Co? Kto pierwszy rozepnie stanik przez bluzkę jedną ręką? I co? Rozpiąłeś sobie stanik przez bluzkę jedną ręką? Koleżanka się zgodziła, więc przeszliśmy do działania. Nie, no przecież zaraz to będą jeszcze gorsze rzeczy tutaj, no. Najpierw ja, potem on. No, brzmi to bardzo ciekawie. Nie, no przecież mi jest wstyd, jak ja coś takiego czytam, bo ja wiem, że tego wy tutaj nie mogę was gorszyć, tylko to ma być edukacja, no. Uczę was tutaj poprawnej wiadomości, a mi tutaj takie pornograficzne, no dobra. I po 20 minutach w końcu mi się udało, zaczęliśmy się śmiać. Jak facet podszedł, to powiedziałem, że udało mi się rozpiąć. Koniec. No fajnie. Nie wiem, nie wiem. Czyli generalnie udało ci się rozpiąć stanik jedną ręką. No to dobrze. Ciekawe, co jeszcze potrafisz jedną ręką. Kurde. Nie, to po prostu przechodzi ludzkie Te wiadomości są to powinny być wiadomości na poziomie. Ucięło, ale chciałem powiedzieć kulturalne. Takie, kurcze, prezentujące coś. A co ja mam tutaj takie tutaj historie wy mi wypisujecie, no i co ja mam z tym zrobić, jak ja to... A tam w ogóle to... Nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Ale w każdym razie zachęcam widzów do konkursu na No, a herb, na herb, to się herb nazywa. Także piszcie mi tutaj, ja to zaraz będę ogarniał. Do zobaczenia, moi drodzy.